Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Paramaxil,
To ty jeszcze masz kanał, kurde.
który właśnie stracił przeciwnika do walki, bo Sylwester Wardęga powiedział, że Arek Tańcula powinien zmienić zestawienia.
Nie, po prostu. No.
Że Korczarowski powinien bić się teraz z Jasiem Kapelą.
Dlaczego? Ale to co mówi Wardęga, to wiesz, no Wardęga też mówi, że może zawalczy w Prime, ale to prawda, tak naprawdę wykorzysta tylko ten Prime do tego, żeby podbić sobie swoją rację, że i tak czy siak był warty 1,5 miliona złotych, że Prime jest w stanie...
A dziwisz mu się, że tak zrobi?
No nie, no użył takiego wytrychu, troszeczkę instrumentalnie wykorzystał Arkadiusza Tańculę tutaj do swojego, procesowo.
Dziwisz mu się? Dziwisz mu się?
<laughs> No każdy orze jak może, tak? Tak jak mówił papież, nie, tak, to ktoś tak mówi na pewno, każdy orze jak może.
I zarobi... I zarobi też z pay-per-view, nie? Teraz sobie, no Wardęga.
Kto?
Bo tak sobie będzie.
Ale to on przecież nie będzie się tu bił. Że na tym?
Wydaje mi się, że będzie.
Mi się wydaje, że nie. On się zastanawia, ale mi się wydaje, że bardziej zastanawia się, jak wygrać wszystkie procesy, a później ewentualnie będzie robił. No bo on chciałby wygrać na pewno, ale to już jest inna para. Kurczę, spadł na mnie Jaś Kapela na krześle, bo...
Ciężki jest.
Nie, krzesło mi przywaliło w rękę, mam siniaka. No ale z tym Korczarowskim to wydaje mi się, że wyrównały się szanse, bo ja i tak nie zamierzałem trenować. Chociaż kurczę, on jest taki, wydaje, sprawia wrażenie jakiegoś porażonego, nie? Tak.
A, że nie jest skoordynowany. Może skoordynowany.
Jak powiedziałeś?
Bo to jest koordynacja taka ruchowo-wzrokowa.
Okej. No nie, tak, taki ziomuś, co no, zawsze miał zwolnienie na WF-ie, nie?
No wiesz, no nie każdy, wiesz, jest atletą, tak?
No tak, no ale to jest taki przykład osoby, która no nigdy nie trenowała na WF-ie, no i warto jest jednak się czasem trochę poruszać, bo później no, jesteś taką pokraką życiową.
No dobrze, ale to nie wiesz, ja nie jestem tutaj ważny.
Co tam u ciebie? Co tam u ciebie, Łukasz? Jesteś najważniejszy, kurde, jesteś kolegą Boxdela, co u Boxdela?
Porozmawiałem... Nie. To musisz go zapytać.
No jak to, już nie kolegujecie się?
Ja się nie wypowiadam. No, to jest taki słodko-gorzka relacja. Czasami się kolegujemy, czasami się nie kolegujemy.
Okej, to tak jak ja z Nitro akurat, no.
Tak jak teraz jest gorzej, teraz jest bardziej gorzko. To zaraz do Nitra zaraz przejdziemy.
Nie, no bo to jest tak, że kurwa, wiesz.
Na początku chciałbym, żebyś skomentował w ogóle to, co się wydarzyło pomiędzy Piotrem Korczarowskim a Jasiem Kapelą, no bo zawrzało tam i troszeczkę ty odszedłeś tam w cień.
Dobra, jasne. Czy ja wiem, no a oglądałeś to w ogóle?
No.
<laughs> A słuchałeś, co tam co było mówione? Siądź, Patryk, siądź.
Jakbym mógł tego nie robić.
A, no właśnie, no nie byłeś w stanie wszystkiego zrobić. No ale tak, to prawda.
Nie, to coś zobaczyłem.
Jasiu zagrał pierwsze skrzypce w tym tercecie. Jasiu był jednym z ważniejszych...
Ja się potrafi.
Jasiu muzyk, on muzykował coś, Janko muzykant, tak właśnie.
Muzykant. Ale ja się potrafi podkręcić tak, żeby było ciekawie na konferencji.
Wiedziałem, że coś mi się kojarzy. No tak. No ja próbowałem, kąsałem w różne miejsca, no, ale a później, nie wziąłem czekolady, no.
To trzeba mu oddać. Ale nie wziąłeś czekolady jak Jasiu.
No ale okrasiłem to takim pewnego rodzaju komentarzem. Jak zobaczę powtórki, to no, może gdzieś tam wyląduje, może nie, cholera wie. W tym wszystkim, no starałem się jak mogłem, każdy orze jak może. No też, no i Jasiu go ofajdał sobie delikatnie. Jak to skomentuję? No nie wiem, ja nie spodziewałem się, że Piotr Korczarowski może tak bardzo się wkurwić ze względu, bo Marianna zarzekała się tak.
Ja też nie. Chyba nikt się nie spodziewał.
Nie da się go sprowokować. Nie próbuj nawet.
No, tak mi mówiła. No ja próbowałem.
Ale Marianna dużo mówiła.
Ja próbowałem.
Marianna dużo mówiła.
Tam, ja patrzyłem później na Mariannę, Marianna siedziała tak. Nie wiem, czy pokazywała, tam stoi. Ale pięknie dzisiaj wygląda. Kurczę, ja w ogóle jestem zdania, że powinniśmy...
Dygnął ci?
Będzie pamięciowa. I ja jestem zdania...
Szacun.
Szacunek. Ja jestem zdania, że powinniśmy się bić o Mariannę, tylko że Piotruś nie ma nic do powiedzenia w tym temacie, ale to by było genialne. No taki wiesz, ultimate fight o kobietę.
Ja to musisz, jeśli się chcesz bić, ale jeśli chcesz się bić o Mariannę, to musisz zaczekać, aż znajdzie sobie nowego.
Ale właśnie,
A to pewnie nie, to prędzej pewnie szybko się wydarzy, więc.
a może po prostu powinien wejść w politykę. Tylko że ja chyba mam wrażenie, że może być trochę ciężko.
Nie, chyba tak, nie ta frakcja, no.
Nie ta frakcja. Tylko że właśnie ja jestem najbardziej prawicowym gejem.
Okej.
No w sensie, przede wszystkim w ogóle nie jestem gejem.
To szacun, to szacun. Jesteś przecież...
Jestem, no mam kobietę w domu.
Ale jesteś bi, nie? Chyba.
No jestem bardziej hetero, no tak.
Kiedyś tak mówiłeś. Może coś się pozmieniało, nie wiem.
No nie, no tak sobie pierdolę.
Pamiętam, że kiedyś...
Tak gwoli ścisłości, no to tak, jestem, no...
Dobra, nieważne, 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 to nie jest ważne.
Chuj z tym, no nie jest to ważne. Mam dziewczynę w domu i to jest, powiedzmy, moja podstawa. Ja jestem po prostu ostro pierdolnie zboczony.
Ale prawdziwą dziewczynę, nie tajską.
Nie, właśnie niestety nie.
Że niestety nie tajską?
Niestety nie tajską, no.
Ale chciałbyś. Dobra, no, nieważne.
No właśnie, bo YouTube, tak?
Nie, chodzi tylko, że
No ja wiem, no to coś tam, żebyś nie musiał przez przypadek czegoś zmontować.
brniemy w tematy, o których nie chcemy rozmawiać.
No to takie, konwenanse jakieś tam, no nie jest to jakoś turbo istotne.
Znaczy, no ty chcesz, ale...
Czekaj, o czym mówiliśmy?
No widzisz, już rozmarzyłeś się.
Korczarowski, ale to, no nie, po prostu dygresję poprowadziliśmy w jednym kierunku, tak.
Zarzucaliśmy troszeczkę, tak.
No to właściwie nie widziałem, Łukasz, bo stroniłem, bo dzwonili do mnie parę razy z paroma różnymi walkami, ale powiedziałem, że nie będę się bił z gościami, którzy są ciężsi albo lepiej się biją ode mnie, bo nie chcę mi się trenować, stary. Ja mogę przyjść, zrobić z siebie idiotę, ale no żeby...
Chodź troszeczkę, bo z kadru uciekasz, wiesz?
Mówię, no jasne. No, mogę zrobić coś śmiesznego w oktagonie, jeżeli już będę w tym oktagonie, albo postarać się tak jak z Olejnikiem, no ale robić z tego jakieś pseudo-zawodowe walki, uważam, że to mija się z sensem, no.
No dobrze, ale teraz do tej walki może faktycznie twoje nie dojść, jeśli chodzi o Piotrka Korczarowskiego, bo w tym momencie sam pewnie przyznasz, że...
No i co? No nie może trenować za bardzo, nie?
Ale nie, sam teraz przyznasz, że no ten konflikt z Jasiem Kapelą jest ciekawszy w tym momencie.
Ale Piotrek powiedział, że nie ma opcji, że mu da.
Że nie będzie się z nim. No ale wiesz, no we Freak Fightach się dużo mówi.
Ale oni chcieli go już dawno zestawić z Jasiem Kapelą.
Ale teraz ta stawka, ale teraz ich stawka, tak, teraz ta stawka poszła w górę.
Że posmarują więcej, tak? No i też mi się wydaje, że jest taka szansa, a Piotrek mimo wszystko jest dość łasy na kasę.
Wiesz, jeszcze Sylwester tak powiedział, a oni się liczą z jego zdaniem.
No gdyby nie był łasy na kasę, no trudno, no gdyby nie...
To by go tu nie było. Tak jak Marianna jest łasa na... Przepraszam. On jest łasa na kasę, Marianna też jest łasa na K, tylko że nie na K jak kasa.
Łasy... Na... Kutasę, tak?
To ty powiedziałeś.
No ale stary,
To nie ja.
To prawda jest taka, że no każdy lubi sobie porobić rzeczy.
No ja nie jestem łasy na...
Proszę?
Nieważne.
No ale widzę tę Mariankę, Bożeż ty mój, no.
Już opanuj się, Paramaxil, masz kobietę w domu.
To nic, ale nie mogę docenić walorów estetycznych.
No to już powiedziałeś, że wiesz.
No dobra, okej. O czymś mówiliśmy, a jak to skomentuję? No cóż, no fajnie było.
Bo może tak być, bo może tak być.
No nie, może tak być.
To może tak być, że zamienią po prostu.
No zobaczymy, co się wydarzy wtedy.
A twoja walka z papieżem Polakiem też nie byłaby najgorsza.
No ale rozmawiałem. Wydaje mi się, że jest dalej potencjał, żeby, wiesz, żeby dowieść w oktagonie z Piotrusiem, no.
Poddymić. No to na pewno.
Bo ludzie, wydaje mi się, że ludzie chcą...
I dowieść dosłownie.
Tak, bo... I dojechać.
Dojechać bardziej.
<laughs> Bo właśnie mam wrażenie, że ludzie chcą zobaczyć, bo Piotrek jest takim gogusiem troszeczkę irytującym. Sprawia wrażenie takiego gościa, który no czuje się ważny, bo nie wiem, daje taką emocją wiąże jego osobę, że ktoś w jego rodzinie kiedyś był ważny, więc on też czuje się ważny. Taki jakiś szlachcic z 15 pokolenia, 10 woda po kisielu. No i z jakiegoś powodu, no irytujący jest taki dla ogółu i ludzie, mam wrażenie, że bardziej chcą zobaczyć, jak ktoś mu spuścił łomot, a Jasiu wydaje mi się, że mógłby dostać wsiry, no bo jest znacznie, znacznie mniejszy, nie? To Piotrek waży, potrafi, ale Piotrek waży 100 kilo.
No ale ja się potrafi tam w parterze. Szczególnie.
A Jasiu waży, no ile Jasiu waży? 65, coś takiego, no. Ja przytyłem w ogóle, bo mówię, zacząłem mniej imprezować, z 5-7 kilo, 85 ważę teraz. Nigdy tyle nie ważyłem, no, ale no...
Poważnie. A teraz chciałem jeszcze poruszyć temat disu słynnego, który wypuściłeś bez chyba wiedzy Nitro i bez ustalenia, bo ten dis miał być do szuflady, miał być nigdy nie opublikowany, tak?
Tak. Dobra, no. Bez zgody. Znaczy nie, no... Nie miał być, nie, bo właśnie dużo ludzi to tak przekręcało.
Jak to jest?
To było tak, że nagraliśmy numer, Nitro dograł swoje zwrotki i pisał mi, i jak tam? Ja mówię, spoko, fajny, fajny, fajny numer. I tak zacząłem siedzieć, zastanawiać się, no bo Nitro wysłał, ja wcześniej nagrałem do tego refren i Nitro również nagrał do tego refren. I zacząłem się zastanawiać, czy to będzie miało duże repeat value, no bo Nitro no, postarał się, zaśpiewał w miarę czysto, ale mimo wszystko jego wokal
No nie jest muzykiem, nie jest muzykiem.
jest jaki jest, no.
Nie jest muzykiem.
Ja też nie jestem muzykiem, no ale stwierdziłem, że podeślę mu dla testa wersję z moim refrenem. No i jedyne, co się zmieniło właśnie w tym numerze, to ten refren i Nitro doszedł do wniosku, że nie, no pierdolę, nie podoba mi się to, chuj z tym, nie chce mi się tego robić, w ogóle nie gadajmy o tym. Na zasadzie takiej, że nie chciał mu się ze mną już dłużej dyskutować, no wiesz, ja poświęciłem dużo czasu, zaangażowanie i tak dalej w to, no wiesz, namawiania, wymyślania, znaczy Nitro w ogóle zaproponował, żebyśmy nagrali numer, przede wszystkim, a priori. Później ja to zacząłem starać się, wymyśliłem koncept, ogarnąłem beatmaker, jeszcze tam miał być jakiś dodatkowy gość, no ale mnie jeszcze o to, jeździłem, poogarniałem to.
Kurczę, i stary, już mi się tak w głowie dupcy, bo krótko spałem i w końcu...
No i w końcu powiedział, że nie.
Tak, i w końcu jak jedyne, co się zmieniło, to ten refren na mój, to on... No nie przyzna się do tego, stary, ale nie chciał mu się ze mną dyskutować, no bo ja jestem taki, że no, lubię przeciągać sobie linę i wiesz, podyskutować o tym, czy w jakiej formie to puścić.
No i koniec końców był zły, że to puściłeś.
Tak, no nie, no, koniec końców było tak, że nie chciał tego puszczać, no bo nie chciał mu się ze mną dyskutować i po prostu główne clue było takie, że nie chciał mu się ze mną dyskutować, on nie uważał, że nie chce totalnie tego puszczać, tylko że, poczekaj, nie, kurwa, zaraz ci strzelę, zaraz.
Ale kwintesencją tego jest, że jest zły. Chciałem ci ułatwić, chciałem ci ułatwić, chciałem ci ułatwić.
Dobra.
Chciałeś krótki wywiad, chciałem ci ułatwić.
No nie, no, bo to wymaga całego kontekstu. Zrobisz tu cięcie, bo muszę zebrać myśli.
Nie robię cięć, ale może...
Jakiego nie robię cięcia?
A przestań z tymi cięciami.
Dobra, nie chcę ci, serio tak bardzo się nie chcę montować?
Ty tak dobrze mówisz.
No nie, bo
Montowanie nie jest przyjemne dla mnie przynajmniej.
to robisz tak i tak, kurde, ale ty jesteś leniwo, kurwa, po prostu, tak?
No wiem, ale...
O, do co będziesz musiał mutnąć to? <laughs>
Nie, bo to ty powiedziałeś, więc ja mogę.
No nie, no spoko, jest okej, jakby, szacunek.
Ale przeproś mnie teraz. Bo ja... Nie, tak nie, tak nie.
Ale za co? No, ale to tak po koleżeńsku.
No za to, że mnie chciałeś nazwać, ja cię nigdy tak nie nazwałem. Ja cię tak nigdy nie nazwałem. No. Ale to i tak przeproś, tak po koleżeńsku.
Ale szacunek. Nie, no bo to nie było, ale to nie było.
Ale przeproś, ale po koleżeńsku.
Mordko, ale to nie...
Prawie powiedziałeś, prawie powiedziałeś.
Okej. Co?
Prawie powiedziałeś.
Prawie.
Prawie.
Robię wielką różnicę. Nie, bo nie znamy się na tyle dobrze sobie ciskać, ale to nawet...
Dobra, to... Dobra.
No, jakbyśmy się znali dłużej, to byśmy mieli taką przelotkę, no ale dlatego się ugryzę w język, tak?
Ja wiem, ale to... Dobrze, dobrze.
No, dobra, spoko.
Ale powiedz tak już do brzegu, nie?
Wracając, no to do brzegu, dopłynę. Właśnie, muszę zapisać się na pływanie. No i w wielkim skrócie, no nie chciało mu się ze mną dyskutować i to było głównym clue tego, że po prostu nie chciało mu się ze mną w tej sprawie gadać i kazał mi tak, no, przez dwa miesiące nie odpisał mi na wiadomość, więc stwierdziłem, jak olewa mnie w taki sposób, no to też zrobię mu na złość. No to nie jest coś takiego, że wiesz, okradłem go, napadłem jego dziewczynę, czy no wkurzył się, ale rozmawialiśmy później.
No i jak Nitro zareagował? Jak zareagował?
Odpalił streama, zaczął gadać, że jak wygląda nasza relacja. No i weszliśmy na Discorda do Japczana i z Japczanem to ugadaliśmy na takiej zasadzie, no już śmiał się później, też mówił, żebym, no skoro on, wiesz, skoro tak wyglądało w kwestii poprzednich tych numerów, że on rzeczywiście wykładał siano na realizację tego, no daj mi 50%. No ale po tej rozmowie u Japczana, po tej mediacji wspaniałego psychologa, Baranka Bożego, no napisał mi wiadomość na Instagramie, dobra, jest luz, Kuba, nic nie musisz oddawać.
Czyli jest git między wami. No to super, to jest najważniejsze.
Tak, no. Nie, no bo to jest tak, że wiesz, Ja lubię, żeby było na moim, Nitro lubi, żeby było na moim i jemu nie chciało się ze mną użerać. I dlatego mnie olewał i to mnie nie? Że wiesz, że dużo czasu zainwestowaliśmy <laughs> w to nagranie, że ja przede wszystkim, no i z takim brakiem szacunku wychodzi, że mu się nie chce, no. Tyle, no. Tak to wyglądało. I jestem strasznie.
Ale finał jest taki, że jest okej.
Jest okej, no. No, niesmak pozostał, ale jest trochę lepiej. Jestem strasznie zmęczony, ale dziękuję ci bardzo, stary, że za gaduchę.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.